Witam Was w kolejnym odcinku Gotowanie z i Tomkiem.
Hanią.
W dzisiejszym odcinku przygotujemy sałatkę z ogórków gruntowych i konserwowych. Tak jak widzicie, mamy przygotowane trzy ogórki gruntowe, trzy ogórki konserwowe, musztardę, majonez, sól i pieprz do przyprawienia, doprawienia tego wszystkiego. Także zapraszamy do obejrzenia filmu, jak będziemy przygotowywać. I teraz Hania zaczęła właśnie od pokrojenia tutaj y, ogórków świeżych na takie, tak jak widzicie w ten sposób, na takie plasterki. Zapomniałem jeszcze Wam powiedzieć na wstępie, że jeszcze do tego dodamy y, koperek. Tutaj dodamy łyżkę koperku. My mamy koperek mrożony. Wiadomo, że teraz jest sezon też na y, tego rodzaju rzeczy.
Może być świeży też, co?
Może być świeży, prawda? My mieliśmy jeszcze ze starych zapasów mrożony, także dodamy ten mrożony. I teraz następne w kolejności do pokrojenia, jak widzicie, ogórki konserwowe. Teraz czas na dodanie pieprzu i soli. Delikatnie to Hania tutaj wymiesza i następnie dodamy tutaj resztę składników, czyli musztardę i majonez.
I koperek.
I właśnie koperek, o którym zapomniałem wcześniej Wam powiedzieć, o którym mówiłem, że mamy mrożony. Teraz Hania dodaje właśnie to, co mówiłem wcześniej, pół łyżeczki musztardy. Tu mamy musztardę stołową, no i majonez. Tutaj dwie łyżeczki, tak?
Tak.
Hania dodałaś, no dwie łyżeczki majonezu. I tak samo delikatnie tu wymieszamy, posmakujemy i jeszcze dodamy właśnie, pokażemy Wam koperek.
Spróbować i koperek.
No i teraz tu dodajemy na koniec to, co mówiliśmy wcześniej, koperek. Hania przygotowała właśnie łyżkę mrożonego koperku. Delikatnie wymiesza i już będzie gotowa do podania sałatka. A oto już nasza gotowa sałatka z ogórków gruntowych i konserwowych. Mamy nadzieję z Hanią, że spodobał Wam się ten pomysł na przygotowanie w ten sposób sałatki. Życzymy Wam smacznego, pozdrawiamy serdecznie i zapraszamy do kolejnych filmów na naszym kanale.
Smacznego. Pozdrawiamy.
Pa, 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 pa.
Pa, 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 pa.